I witam serdecznie, moi drodzy, serdeczności dzisiaj w poniedziałek. Zaczynamy nowy tydzień pełni energii. Ta energia w nas między innymi dlatego, że mamy za sobą dzień pierwszy światowy, dzień pierwszej pomocy. My przeddzień tego dnia, czyli w piątek, zorganizowaliśmy w wielu miastach pokazy pierwszej pomocy, między innymi w Krakowie, między innymi w Gdańsku, między innymi w Warszawie, między innymi w Poznaniu, Wrocławiu. Byliśmy w miejscach, gdzie dzieci pokazywały, jak my ich nauczyliśmy pierwszej pomocy, a dzieci z kolei uczyły dorosłych. Wyszło bardzo fajnie, ponieważ jest to najpiękniej pokazane, yy, pokazany efekt dobrej pracy, naszej pracy Fundacji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, która półtora miliona dzieci przeszkoliła, cały czas szkoli, a to dzięki naszemu programowi Ratujemy, Uczymy Ratować. Wielkie dzięki, zobaczycie migaweczki, właśnie te migaweczki już tutaj wchodzą, a więc tak uczyliśmy, tak byliśmy, tak pokazywaliśmy. Ja przypominam, że my uczymy nauczycieli, nauczyciele z kolei uczą dzieci, a te wszystkie urządzenia, które widzicie na zdjęciach, czyli fantomy, małe mini Ani, ale także połówki, tak zwane y, fantomy, służą do nauki w szkołach. czternaście i pół tysiąca szkół, w prawie dwunastu i pół tysiącach jesteśmy z naszym sprzętem. Ponad sześćdziesiąt tysięcy fantomów wydanych, ogromna ilość nauczycieli, bo z każdej szkoły dwójka nauczycieli przeszkolona, a więc jest to ogromna rzesza ludzi, którzy wzięli udział w programie, za nic nie płacą. Przyjeżdżamy z nimi ze szkoleniami, także wręczamy później sprzęt, podręczniki, które służą do całorocznej nauki kolejnych klas, pierwszej, drugiej, trzeciej. Dzieci rosną. Dzieci, które zaczynały ten program wiele lat temu, już teraz są bardziej dorosłe, ale cały czas małe dzieci uczą się tego programu. Robimy wszystko, abyśmy byli w szkołach na co dzień, aby na świadectwach było zaznaczone, że jest to program Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, bo jest to program ogólnonarodowy i jest to program, co jest bardzo ważne, zrobiony za pieniądze, które zbieramy podczas finału. Wielkie, ogromne dzięki za wszystkie takie momenty, które mogliśmy pokazywać ludziom dorosłym, którzy gdzieś się spieszą, tutaj galeria, tutaj dworzec, a więc gdzieś pędzą i nagle pochylają się na moment, o, co się tutaj dzieje. Dzieci, najmniejsze dzieciaki uczą, w jaki sposób prowadzić resuscytację, bo o to, o to głównie chodzi, o tym głównie mówiliśmy, człowiek nieprzytomny, czyli wdechy, czyli uciśnięcia prawidłowo, jak to zrobić. Piękny dzień, ale już za niedługo, czyli w październiku będziemy bili rekord świata, rekord Guinnessa. Wszystkie dzieci w całej Polsce będą jednocześnie gdzieś w szkołach naciskały fantomy i to będzie największa nauka resuscytacji, która jest warta do wpisania do Księgi Guinnessa. Oprócz tego jesteśmy pełni radości, bo byliśmy w Krakowie, aby mówić o naszym programie też ogólnonarodowym Infant Flow. Do tego jeszcze wrócę jutro, ponieważ teraz zbieramy wszystkie mate, materiały, ale okazuje się, że w tym programie ratowania yy, oddechu noworodka, którego właśnie brakuje, jak jest wcześniakiem, jesteśmy, uwaga, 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 najlepsi na świecie. trzydzieści trzy tysiące dzieci skorzystało w ciągu dziesięciu lat z naszych urządzeń, których kupiliśmy dla wszystkich szpitali intensywnej terapii, potem dla dwójki, a tak będziemy kupować dla Części szpitali yy, z tak zwaną jedynką, czyli najbardziej podstawowych. Jesteśmy takimi facho, fachowcami, że kiedyś one były tylko na intensywnej terapii, teraz już będą w szpitalach jedynka. Yy, o tym będziemy mówili jutro. Dzisiaj, dzisiaj chciałbym jeszcze na moment się skupić nad Londynem. W Londynie, gdzie byliśmy w The Great Ormond Street, zapraszam do pierwszego odcinka szpitala przyjaznego. Szpitala, który mówi o empatii, który mówi o tym, żeby z pacjentami razem współpracować, aby ich jak najlepiej leczyć. Yy, pierwsza część już była u nas pokazana, a teraz druga część, czyli chodzimy po Londynie. Spotkaliśmy Krzysztofa. Co tutaj robisz? Jeżdżę rykszą. Tak, w centrum Londynu pokazały się ryksze. Jeszcze niedawno ich nie było. Jest ich bardzo dużo i w ten sposób możemy sobie powiedzieć po Londynie, yy, pozwiedzać, pooglądać, słuchać historii, bo Krzysztof nam cały czas opowiadał, co widzi i co się dzieje. Do trzeciej części zaprosimy was trochę później, aby mówić o tym, o czym mówili lekarze z The Great Ormond Street, jaką mają ideę leczenia w dwudziestym pierwszym wieku. Nie tylko nowoczesne technologie, nie tylko lekarstwa, nie tylko lekarz, który wie wszystko, ale to także współpraca z rodzicami, z pacjentem, stworzenie przyjaznego szpitala i cały czas proszenie społeczeństwa o to, aby pomogło, bo cały szpital, największy, najbardziej, yy, najstarszy, z legendą szpital w Londynie, szpital angielski, utrzymuje się z pieniędzy i publicznych częściowo, ale żeby być najnowocześniejszym, musi zbierać pieniądze i chce te pieniądze zbierać i zbiera pośród y, Anglików w samej Anglii. To jest właśnie ta działa, to działanie, jakie my uskuteczniamy w Polsce. Jak ktoś mówi z podatków wszystko, to uwaga, <laughs> nie wszystko, nie wszystko, nie da rady. Demonstracje w Warszawie pokazały, że nie da rady, że z pustego nikt nie naleje i nie jest tak łatwo. Bardzo wiele, dużo grup społecznych no, ma swoje potrzeby, często bardzo słuszne i upomina się o nie. W związku z tym, jeżeli możemy ulżyć, jeżeli możemy zebrać od ludzi pieniądze i przerobić je doskonale, w sposób fantastyczny na coś, co ratuje życie ludzkie albo je leczy, to bardzo dobrze robimy. Tak robią w najbogatszych krajach świata. Dzisiaj muzycznie Jay-Z, czyli zespół, który się dostał z fabryki zespołów na dużą scenę yy, przystanku Woodstock. To jest złożenie płyty, przejście eliminacji. Rok temu nie przeszedł eliminacji, nie został zakwalifikowany na dużą scenę, a w tym roku został i zagrał. I to jest bodziec dla wszystkich, którzy chcą razem z nami być, którzy chcą z nami grać. Jeżeli chodzi o A S P, to spotkanie z, z panem profesorem Zbigniewem Lewem Starowiczem. Zbigniew Lew Starowicz. Nie wiem, czy się mówi Lwem, czy, no chyba nie Lewem, Lewem Staro, Starowiczem. Yy, już kiedyś o tym mówiłem, jak pan profesor przyszedł na A S P, gorąco jak diabli, pan profesor w marynarce i z teczką. I w pierwszej chwili pomyślałem, chce zamknąć festiwal, ma jakieś kwity, no tak wyglądał z tą teką. Śmieliśmy się oboje, a później mm, wspaniały wykład. A więc y, bardzo ciekawie o, opowiadał o wszystkim, ale także i bardzo mądrze. Właśnie na tym polega A S P. Bardzo mądre spotkania, y, dużo się można dowiedzieć. Tym razem zapraszam na Spotkanie z panem Lwem Starowiczem. Zapraszam na jutro, oczywiście poniedziałek nie przesądza o całym tygodniu, w sumie jest ciepło, trochę pokropi, a więc nie bójmy się. Jeszcze raz dziękuję za weekend, dziękuję za wszystkie wiadomości, że odpoczywacie, że nabieracie sił i tak prywatnie powiem na sam koniec. Szanuję to, bardzo szanuję to, że tak dużo ludzi przyjechało do Warszawy mówić o swoich problemach i na szczęście w tym spotkaniu tutaj w Warszawie nie odbyło się to z żadną partią polityczną. Po prostu ludzie wyrazili swoją, e, swoje zaniepokojenie czy wolę zmiany i zrobili to jako istotnie związki zawodowe, a nie jako partia polityczna, a nie jedna by się do tego przylepiła i chyba nawet jedna próbowała. Na szczęście tego nie było. W związku z tym e, to są istotnie ważne problemy. Trzeba o nich mówić, trzeba się w nie wsłuchać i trzeba, tak jak na przystanku Woodstock, próbować rozwiązać najtrudniejsze sprawy, które się udaje rozwiązać, e, nieraz różne bolączki, dzięki temu, że jesteśmy społeczeństwem obywatelskim. Tego życzę tym wszystkim, którzy dopominają się o swoje, którzy są na ulicy i którzy przyjechali do Warszawy. Życzę wam wszystkiego dobrego, żeby te problemy istotnie były rozwiązane, żebyśmy mogli wszyscy o nich myśleć, pracować nad nimi, ale żeby nikt politycznie się do tego nie przylepiał. Bo tak naprawdę to politycy, właśnie politycy muszą jako całe gremium, jako ten gmach okrągły to rozwiązać. W związku z tym niech nikt nie udaje cwaniaczka, że jest po prostu bliżej tych ludzi, bo to jest nieprawda. Bo jeżeli jest taki kłopot, to ktoś to sprawił. A więc ci, którzy są właśnie w tym okrągłym domu, jako wszyscy, sprawili to. Wszystkiego dobrego na cały tydzień, do usłyszenia, do zobaczenia jutro. Cześć, siema!